Aż trzy czerwone kartki pokazał sędzia w niedzielnym spotkaniu w Kobylej Górze, gdzie miejscowa Zefka podejmowała Kanię Gostyń. Przed tym spotkaniem obie drużyny dzieliła tylko jedna pozycja w tabeli. Stawką pojedynku dziewiątej kolejki było miejsce w ścisłej czołówce piątej ligi. Z początkiem meczu to Zefka tworzyła sobie więcej sytuacji bramkowych. Tego dnia dobrze dysponowany był jednak bramkarz Kani, który radził sobie ze strzałami gospodarzy. Swoich szans szukali również przyjezdni, którzy w trzydziestej czwartej minucie zdobyli bramkę. Świetne dośrodkowanie z lewej strony bez problemu wykończył Kacper Pietrula, otwierając tym samym wynik spotkania. Ledwie pięć minut później sytuacja gości odmieniła się radykalnie. Po faulu na Robercie Ziółkowskim wywiązała się wielka boiskowa awantura, w której udział brała większość zawodników obu drużyn oraz osoby przebywające na ławkach rezerwowych. Masowa konfrontacja zakończyła się pokazaniem aż trzech czerwonych kartek zawodnikom drużyny z Gostynia. Dwie z nich obejrzeli piłkarze przebywający na boisku, Narcyz Gendera i Damian Krzyżostaniak oraz rezerwowy bramkarz Tomasz Kubiak. Nie brakowało też żółtych kartek dla zawodników obu drużyn. Sytuacja ta wywołała sporo kontrowersji.
Z mojego punktu widzenia i z tego, co może nie punktu widzenia, a z tego, co, co, co nagranie mówi, jeżeli moi zawodnicy otrzymali czerwone kartki, to tak samo zawodnik Zefki odepchnął, no wtedy uważam też powinna być, ale nie do mnie należy ocena tego.
Wynik jeden do zera dla Gostynia utrzymał się do przerwy, jednak jasnym było, że Zefka, mając tak komfortową liczebną przewagę, ruszy do ataku. Tak właśnie było, ale goście potrafili wyprowadzać groźne kontrataki i świetnie się bronili. Minuty mijały, a wynik nie ulegał zmianie aż do siedemdziesiątej siódmej minuty, kiedy to wyrównującą bramkę zdobył Fabian Markowski. To tylko napędziło piłkarzy Michała Giecza do kolejnych ataków, czego skutkiem były dwa kolejne trafienia w osiemdziesiątej drugiej i osiemdziesiątej szóstej minucie. Na listę strzelców wpisali się Dawid Ponitka i Maciej Stawiński. Zefka pokonała Kanię Gostyń trzy do jednego.
Ta końcówka pierwszej połowy bardzo nerwowa, czerwone kartki. No i wiedzieliśmy, że będzie bardzo trudno. No, broniliśmy się na tyle, ile mogliśmy dosyć długo. No, wiedzieliśmy, że jeżeli Zefka strzeli bramkę, to pójdzie za ciosem i ciężko będzie to utrzymać. No i tak też się stało. Szkoda, mieliśmy sytuację jedną na dwa zero. Szkoda, żeśmy tego nie strzelili, bo by były dwie bramki w zapasie.
No ale cóż, tak bywa, trzeba to przełknąć porażkę i za tydzień kolejny mecz.
Wcisnęliśmy od drugiej połowy. Wiedzieliśmy, że musimy strzelić bramki, głównie też dlatego, że graliśmy w dwóch zawodników więcej, dwie czerwone kartki w pierwszej połowie. Chociaż powiem szczerze, że myślę, że nawet nam łatwiej się grało, gdy graliśmy jedenaście na jedenaście, niż po tych dwóch czerwonych kartkach, gdzie zespół się dosyć mocno cofnął. Natomiast fajnie, wpadła pierwsza bramka, później już gdzieś to ruszyło.
Dla Dawida Ponitki była to pierwsza bramka w piątej lidze po kontuzji.
Wracam cały czas gdzieś tam na obciążeniu, ćwiczę z drużyną, chodzę do fizjoterapeuty, gdzieś tam widzę cały czas poprawę. Teraz borykałem się ostatni tydzień też z mięśniem dwugłowym, nawet dzisiaj go trochę czułem na meczu, ale myślę, że wszystko idzie w dobrym kierunku, dobrze przepracowana zima i myślę, że przyszły rok już tak na, rok na tak na sto procent.
Zefka obecnie może chwalić się pozycją wicelidera tabeli piątej ligi grupy trzeciej. W sobotę w wyjazdowym meczu zmierzy się z Piastem Poniec.
Pytam się jeszcze raz! Kto wygrał mecz? Zefka! Kto? Zefka! Kto? Zefka, Zefka, Zefka! Brawo!